Wesoła Scena zaprasza. Słuchaj, śpiewaj i baw się razem z nami. Dziś na Wesołej Scenie wykonamy jedną z najładniejszych polskich kolęd O gwiazdo betlejemska. Grupa gwiazdkowa z inscenizacji w Aniołkowie, zanim zaśpiewa tę kolendę, mówi tak. My każdego roku gwiazdkę zapalamy. Sprzęt już od tygodnia jest przygotowany. A jaki to sprzęt? Świecąca gwiazdka. Żeby taki rekwizyt przygotować, potrzebujecie latarkę niewielką, każdy na pewno w domu jakąś ma, a jak nie, to może kupić na przykład na bazarku za złotówkę. Taśma klejąca, kartka podwójnie złożona, najlepiej w kolorze białym, kremowym albo żółtym i nożyczki. Z kartki wytniemy kształt gwiazdki. Ja już mam tutaj gotowy kontur, więc to zajmie naprawdę parę chwil. Wam też pewnie pójdzie szybko. Ciach, ciach. I za chwilę nasza gwiazdka będzie gotowa. Jeszcze tylko dwa ramiona. I już. Jak macie już taką gwiazdkę, wtedy możecie ją przyczepić do latarki. Zróbcie to taśmą klejącą w taki sposób, żeby nie zakleić włącznika, bo nie będziecie mogli wtedy wyłączyć latarki. O, dookoła parę razy i gotowe. Jeżeli już będziecie mieć taką świecącą latarkę, będziecie mogli zaśpiewać i zatańczyć razem z nami. A więc zaczynamy. Raz, dwa, trzy.
O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win.